Siedź. Kurde, no drugi raz poprawił. I trzeci, i siedzi. Cześć wszystkim, witajcie na kanale W Pogoni Za Braniem. W dniu dzisiejszym spróbujemy dorwać jeszcze jakiegoś szczupaka i okonia. A jak wyjdzie, zobaczcie sami. Zaczynamy od dwudziestocentymetrowego dama fluo. Dzisiaj raczej będziemy próbować na trochę większe przynęty łowić. Miejmy nadzieję, że coś się wydarzy. Potem też dzisiaj będzie kilka rzutów za okoniem. To w końcu czas najwyższy, żeby dorwać jakiegoś ładnego okonia. W tym roku jeszcze nie udało mi się przekroczyć okoniem trzydziestu centymetrów, ale fakt też jest taki, że bardzo rzadko na nie poluję. Głównie poluję ze szczupakiem. Jest ryba, która najbardziej mi pasuje, jeśli chodzi o wędkarstwo. Piękne brania. Nie jest tak wybredna jak sandacze. Dużo łatwiej złowić. Więcej brań. Na metodę spławikową czy gruntową to mówię tylko na, na początku roku, przeważnie na wiosnę. A tak to całym rokiem spinning. No zobaczymy, czy się dzisiaj coś uda złowić. Niestety wiatr znów mocno wieje, to nie będzie go słychać w mikrofonie. No, no to nic nie poradzę. Tak zasłaniam się jak mogę plecami. Dzisiaj już połowa listopada. W przyszłym tygodniu już na Warmii ma sypać śnieg. Zobaczymy, ile razy jeszcze w tym roku uda się przyjechać na ryby z łódki. Na pewno do końca roku nie odpuszczamy. Będzie kilka wypadów z brzegu właśnie typowo za okoniem. Mam kilka takich fajnych miejsc, na które zawsze szkoda było mi czasu, jak, jak jest do dyspozycji łódka czy ponton. No ale teraz już przychodzi taka pora roku, że będzie trzeba trochę pobiegać z brzegu. Na początku roku też na pewno będzie jakaś wyprawa na trocie. Będziemy patrzeć, może coś w tym roku się, się uda upolować na początku sezonu.
No ale jak na razie trzeba zająć się dzisiejszym wędkowaniem, polowaniem na jakiegoś szczupaka ładnego. Staram się już głębiej sprowadzać przynętę o tej porze roku i trochę wolniej prowadzić. Mamy dzisiaj z cztery godziny wędkowania, więc mam nadzieję, że coś się wydarzy. Aktualnie stoimy, dryfujemy na dwunastu metrach. Rzucam gdzieś na sześć metrów i sprowadzam właśnie w stronę głębszej wody. Liczę na to, że właśnie gdzieś tutaj pomiędzy tymi głębokościami trafi się jakiś żerujący szczupak. Może popływamy dzisiaj trochę w trollingu, zmieniając miejsca. No ale to jeszcze zobaczymy. Spotkałem jednego wędkarza. Mówi, że pływa od siódmej rano, czyli już prawie trzy godziny pływa. Udało mu się złowić tylko jednego konia, więc szału nie ma. No już taka, taka już jest właśnie jesień, że rzadko są te brania, ale jak już się trafi branie, to, to można naprawdę trafić ładną rybę. No i patrzymy, czy coś będzie, czy nie. No, kilka brań przydało. Ostatni raz byłem tutaj pierwszego listopada i udało się złowić jednego szczupaka. pięćdziesiąt osiem centymetrów. Nieduży, bo nieduży, ale zawsze coś. Jak się udało dzisiaj coś złowić, to bym dograł coś do tego materiału z ostatniej, z ostatniego wypadu, ale szczerze wątpię, że dzisiaj coś tutaj się wydarzy. Sieć. Kurczę. Dopiero jak zdążyłem powiedzieć, że wątpię, że coś się wydarzy. To mały kajtek. Makruszek. O, dzieciątko. Nawet podbieraka nie bierzemy. No i fajnie, czyli film powstanie.
O kolego, zapierdzielił. Weź się. Zapierdzieliłeś, kolego, fest. No jeszcze jedno. Z drugiej strony. Dobra, panie szczupaku, ale puszczamy gumę, puszczamy, puszczamy. Nie jesteś zapięty, kolego, tylko puść. No, puszczaj. Puszczaj, puszczaj, puszczaj. Puszczaj, puszczaj, puszczaj. O, taki. Kajtek mały. Ładne branie. Bardzo ładne branie. Stoją przy trzcinach. Branie piękne. Muszę trochę poluźnić. Drugie branie dzisiaj. Kolejny był na haku, ale nie... Duże ryby pewnie. Kurde. Ale coś się w końcu dzieje. Chociaż brania. Kurde, no drugi raz poprawił. I trzeci, i siedzi. Trzy razy. Głodny bandyta musiał być. Ładny chociaż? Nie. Taki. Kajtek. Nieduży. Maluszek.
Kolego, żebyś tylko nie wbił haków w podbierak. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem. Kilka rzutów za okoniem. Już na pożegnanie, ostatnie miejsca. Już też ze szczupakiem porzucamy tu. Widać, jak drobnica wyskakuje w trzcinach. Nie wiem, czemu to wszystko jeszcze stoi przy trzcinach te ryby. Już dawno nie powinny stać przy nich. O, okonki. Skakują i ładują.